Jeśli doceniasz moją pracę i lubisz materiały na CamboLife, to możesz mnie wspomóc, zostawiając łapkę do góry, subskrypcję oraz komentarz pod każdym filmem. CamboLife, nakupenda Kambodża i Michał, prezes. W każdym razie testujemy tutaj maszyny. Prezes tutaj nam pomagał y, obierać ze skorupy nową maszyną. Teraz będziemy testować grinder. Także nie wszystko mogliście zobaczyć, ale kokosiki tak, tak to w telewizji robili. <laughs> mm, także jak będziemy chcieli robić mąkę, no to tą skórkę trzeba będzie ściągać. Zaraz będziemy testować grinder, ale prawdopodobnie bezpiecznik, który tam Seba dał, bo mieliśmy jeden wolny, chyba był za, za słaby, bo wywala. Wywala go. Co tutaj mamy? Tutaj mamy, proszę Państwa, też tutaj ustawialiśmy, bo ta odległość się okazuje jest ważna, dużo kokosów się potwierało tutaj. No a tutaj już, jak to Michał powiedział, takie fajne ziemniaczki. Mm, sprzątanie dzisiaj będzie co niemiara, ale w każdym razie tak to ma wyglądać. Żeby nie frezować, zobaczcie, mamy takie kokosy w skórce, można je obrać. Mm, a jak się nic z tym nie robi dalej, to myślę, że można to sprasować razem ze skórką, bo też tak widziałem, że tak robią, ale mm, w każdym razie yy, tak to wygląda. Yy, a zaraz zobaczymy, jak działa tamten szatan. Yy, tutaj też taka yy, wczoraj... O! Szatan Sebastian włączył. Który? Wszystkie? Który? Jeszcze przyszedł rachunek dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące. Gdzieś tam tysiąc razy złotówkę możecie liczyć, także dwieście osiemdziesiąt cztery złote. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. W każdym razie szatan się uruchomił. Trzeba było pod bezpiecznik trzydzieści dwa ampery podłączyć. A my zaraz zobaczymy, jak to działa, tylko jakieś jeszcze miski musimy dać. Także testing. Tom. Za dużego wrzuciłem.
Pada śnieg, pada śnieg. Sytuacja zmienia się w kalejdoskopie. Działamy dalej. Postanowiliśmy tutaj prąd podciągnąć górę, górą. I tutaj będzie do skrzynki podłączamy skrzynkę. W każdym razie tutaj będzie zasilanie z góry. Skrzyneczka będzie na prasie i z niej będzie, będą dwa bezpieczniki, będzie prąd na prasę i na grinder tutaj obok. Tak to zaplanowaliśmy. No niby grinder tutaj Michał, znaczy no my też to rozważaliśmy wcześniej, ale Michał też był, powinien być z tamtej strony. No ale nie chcę właśnie, żeby ten grinder tutaj, no to jest niby no, dwa, trzy kroki i już się jest tam, tak? Ale chciałbym, żeby tutaj właśnie ten prąd z góry schodził i tutaj podłączymy właśnie ten grinder do skrzyneczki z bezpiecznikami. On nie ma właśnie taki, wydaje mi się, że nie jest niebezpieczny, dopóki się tam nie włoży głowy albo ręki, albo jakiejś in-, innej części ciała. W każdym razie nie ma jakiegoś przycisku bezpieczeństwa, nie ma też yy, żadnego włącznika. Jest tylko goły kabel, dosyć gruby. Yy, w każdym razie, w każdym razie tutaj będziemy go włączać i wyłączać, yy, ten grinder właśnie z bezpiecznika. No i dobrze, jak będzie tutaj gdzieś pod ręką. Dodatkowo też wcześniej tam jak była maszyna, podłączyliśmy uziemienie, to uziemienie teraz Sebastian dał nowy przewód i to uziemienie, o to tam widzicie taki czarny przewód, a może nie widzicie. W każdym razie maszyny też będą uziemione.
Już to.
Już są nawet, Sebastian mówi, uziemione. Mm, także chapeau bas. Także teraz tylko pozostało popodłączać to do kupy.
Znaczy podłączone to już jest, ale
No, do sieci mówię, wiesz.
kręcić.
Tak, jeszcze Sebastian będzie dokręcał pudełko. Maszynę próbowaliśmy dawać na wózek, ale jednak no ona też ostatnio, znaczy ten wózek przeszedł troszkę i u Michała i, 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 i T P na klockach na razie daliśmy, dlatego żeby podczas sprzątania zarówno powietrze tam można było dmuchnąć, żeby można było karcherem umyć. Te maszyny też daliśmy, bo ktoś może powiedzieć, a to jak prąd jest tu na górze, to powinny być w linii. No niestety tak do końca nie będzie, bo karcher jest tutaj myty. Karcher, prasa jest myta tutaj karcherem i w tamtym kierunku do odpływu, a później dalej do szamba. A tutaj mamy właśnie też dlatego ten grinder, dlatego że jest do mycia poza tym, dlatego że też będziemy chcieli tutaj to czyścić, później do odpływu, no i w to samo miejsce co wcześniej. Tak to obecnie wygląda. Tak to rozwiązaliśmy na tą chwilę. Czy dobrze, czy to źle, to nie wiem. Tam też regał przynieśliśmy już. W tamtym rogu będzie myjka. Jeszcze zobaczymy, czy nie damy tam jednego profilu od naszego laboratorium do, do, do ściany i nie damy takiej, nie użyjemy, no takie powiedzmy to jest taki jak brezent czy coś takiego z, z namiotu, który mieliśmy, żeby tam po prostu podczas mycia czy coś, żeby tutaj nam nie pryskało na halę, ale to jeszcze zobaczymy, to jeszcze będziemy rozważać może, a może coś innego wymyślimy, yy, zobaczymy. Tutaj maszyna na razie też nie jest podłączona, ale prawdopodobnie ze względu, ze względu na to, że tam będą kokosy otwierane na zewnątrz, także żeby daleko z tym nie jeździć, a to i tak będzie się syfić tutaj z tego dosyć mocno. Dzisiaj troszkę pousta- tutaj zmieniliśmy to położenie tego i tego i jak się okazuje ma to duże znaczenie, ale muszę powiedzieć, że już za którymś razem całkiem nieźle te skorupy nam schodziły. Wydajność na pewno jest, jeśli się to dobrze robi. No największą wydajność to chyba ma ten grinder, bo wydaje mi się, że sto kokosów to łyka w dwadzieścia minut. Jest mega moc tam. No i też będziemy, zobaczymy jak, jak, ile maszyn na tym prądzie, który posiadamy, ile maszyn będzie mogło działać, bo to też jest zagadka, ale myślę, że też no, będziemy robić etapami otwieranie kokosów na, na zewnątrz, później, znaczy tam na zewnątrz, w międzyczasie tutaj obieranie ze skorup, prawdopodobnie będę robił to ja. Tutaj będzie obok pani, musimy tutaj jeden stół z nierdzewki zostawić. Później pani będzie tutaj to czyścić. W planie jest później płukanie, czy no też będzie czyścić i dzielić kokosy, ewentualnie odlewać wodę kokosową.
Później to będzie szło do jakiegoś, Michał tak mówił, żeby to jakieś wiadro z ciepłą wodą, żeby to przepłukać. A na koniec tak sobie pomyślałem, że będzie sobie stało na tym wózeczku wiadro, to stulitrowe kiedyś, które od Michała wzięliśmy razem z palnikiem, który jest w laboratorium. W każdym razie elegancko stulitrowe chyba, albo może nawet więcej, wiadro z nierdzeweczki, przykryweczka też jest i, i po płukanku jechałoby tutaj całe wiadro właśnie już do grindera. No i z grindera wiórki do prasy, a później już kolejne etapy, a jeszcze dalej będzie raz, dwa, jeszcze, że tak powiem, trzy urządzenia po, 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 po tym procesie, także można powiedzieć, że prasa yy, to jest gdzieś mniej więcej połowa, yy, połowa całego procesu. Jest troszkę zachodu z tym, ale myślę, że, że warto. To znaczy ja wiem, że warto i oczywiście mówimy tylko o jednym produkcie, jakim jest olej kokosowy. Co dalej z resztą tych wszystkich odpadów, to zobaczymy. Zobaczymy, będziemy powoli, jak się to ustabilizuje, sprzedaż też jak się ustabilizuje, to będziemy myśleć nad kolejnymi krokami i etapami przetwórstwa kokosa. No, także wszystko udało się podłączyć. O, tutaj mamy skrzyneczkę. Jeden prasa, drugi jest grinder. Nawet sprawdzimy. Szatan chodzi. Jeszcze porządki, o, węże, przewody od klimy. Tu też jeszcze musimy to podłączyć, ogarnąć. Ogólnie tutaj jest Saigon. W każdym razie też dzisiaj zakupiliśmy, proszę bardzo, nowa skrzyneczka. Chyba jeden jest w ogóle, a nie, nie, zresztą nie będę się wymądrzał. W każdym razie, o, proszę bardzo, Seba zainstalował. Także nowe bezpieczniki, nowe pudło. Jest ciągły progres. No właśnie miałem powiedzieć, że jeszcze tutaj trzeba będzie prąd dać górą i podłączyć tego wariata. A on też na bezpieczniku będzie, nie?
Uskuteczniamy, jak pracuje kolejna maszyna. Myślałem, że będzie czysto, fajnie, że nawet tutaj ten, ale jednak nie jest tak lekko. Kolejny taki problem to jest, yy, znaczy widziałem, że robią to stojąc, ja robię to siedząc, yy, ale, ale tu o blachę cały czas się troszkę zacinam, ale pokażę wam, jak to działa. Może na mniejszym, żeby nie było yy, wpadki. Pani tutaj yy, może Sebastian pokazać. Później po obraniu ze skorupy płukamy to, a tak już finalnie produkt będzie wyglądał przed, yy, pre, przed grinderem i później prasowaniem.
Grinderem.
Na razie nie obieramy ze skórki. No i jedziemy. Już popa. Czasami niestety, ale pękają. A ja już daję pani, pani sobie już poradzi z tym. Dlatego mamy tutaj sikiełę. I sikiera robi takie cuda. No dobra. Jedziemy, jedziemy. Niektóre są strasznie uparte, a niektóre wręcz przeciwnie. Takie to kokosy. Ale jak widzicie, żeby zerwać skorupę z kokosa, to nie są takie wcale y, lekkie tematy. W każdym razie frezowanie schodzi dużo. No tutaj czterdzieści kokosów dwadzieścia minut otwierałem. Y, szatan grindera to zobaczycie później. No ale jak dobrze idzie, to pragnę też zauważyć, co maszyna Sebastian G, to <laughs> coraz bardziej niebezpieczne. Chociaż wbrew pozorom, wbrew pozorom to nie jest taka niebezpieczna. Jeszcze mi palca <laughs> nie urwało.
Aczkolwiek się okazuje, że z maszynami niebezpiecznymi w moim, w moim życiu jestem za pan brat, a nawet za pan ojciec. Cięcie, myślę, panie Sebastianie. To jest ta chwila, godzinę mamy dziesiątą i tak gdzieś planujemy od siódmej do właśnie jedenastej, czyli do pani przerwy. Planujemy mm, no, otwieranie kokosów, zdzieranie skorupy, a właśnie po, a może jeszcze w trakcie będziemy właśnie też grindować, mielić te kokosy. Na razie, tak jak mówiłem, w skórce, bo to nic nie przeszkadza w prasowaniu i pozyskiwaniu mleka, ale, ale właśnie zaraz zrobimy test. Tu jest sto kokosów, no może troszkę mniej, bo, bo tam jakieś były odrzuty. W każdym razie uruchamiamy maszynę i zaczynamy. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Widzę, że mrówki jakieś tu mi łażą. Godzina po siódmej i my cały czas na patrolu w akcji bałaganu troszkę. Linię już ściągnęliśmy, bo niestety, ale później na przedłużaczu maszyna działała i było right. Tutaj na tej linii były różne zagięcia, ale był taki moment, kiedy była przerwa, startowaliśmy ją i, i było troszkę towaru, pani dorzuciła trochę za dużo, ta maszyna się męczyła. No i stało się to, co się miało stać, czyli tutaj Sebastian Pokażę. O.
Kable się stopiły, wyszły.
Przetopiły się. Czekaj, bo nie ma ten ostrości. Nie ma. Czekaj, może z tej strony. O, w każdym razie tak to wygląda.
Wyszły.
No, zresztą w, nie tylko w tym miejscu, ale w innych miejscach też były yy, przetopione.
Ale tutaj tam były przytopione, a tutaj pękły w cholerę.
A tutaj pękło. No to też fakt, że tam troszkę to było podwieszone, ale no, taka była temperatura.
No, za dużo obciążenie.
Co zrobić? Obciążenie za duże. Uczymy się cały czas. Mm, także to jest raz, co dzisiaj nam nie pykło. Grinder, szatan, sto kokosów w pięć minut przemieliliśmy dzisiaj, to jest szok. Prasę daliśmy do mycia, tutaj też Sebastian te bezpieczniki porozłączał, zasilanie. Prasa porozkładana do mycia, da, dlatego że po przestawieniu jej z tamtego kąta w ten. No i jeszcze dodatkowo też kokosy no, oczywiście były w skórce, co też wydaje nam się, że mogło mieć znaczenie. W każdym razie do czyszczenia jutro będziemy ją też składać na nowo, poziomować, bo być może to ma znaczenie, wcześniej tak robiliśmy. No i zobaczymy, może będzie lepiej. Też będziemy już obierać kokosy. Jak to się będzie odbywało, to też jeszcze zobaczymy. Będziemy musieli jakieś obieraczki kupić. Też Michał mi tam pokazywał, testowaliśmy wczoraj chyba. No i co? No to było na tyle. Kolejny dzień zmagań. <clears throat> Nowa linia okazuje się do dopracowania. A tu dzisiaj zamontowaliśmy yy, skrzynkę telefoniczną, budkę telefoniczną, Sebastian. Angielska budka telefoniczna, w każdym razie tam jest router, dwa wiatraczki na bogato.
E P S.
I P S. Yy, także coś nowego. A, no, a dlaczego tutaj yy, router akurat? To raz, że no jest yy, smarteco internet z tego routera, yy, wszędzie jest raczej zasięg. A inna sprawa, że jest tutaj najbliżej yy, pomieszczeń, yy, pomieszczenia fermentacyjnego tam w środku, yy, bo sterowniki są właśnie sterowane przez aplikację, także musi być pomieszczenie w zasięgu. Tak to wygląda. Trochę posprzątane, trochę bałaganu zostawiliśmy, ale pani jutro będzie, to tutaj pewnie nam pomoże w sprzątaniu. Na dzisiaj to już było wszystko. Jeśli podobają się Wam materiały CamboLife, to zostawcie suba, dajcie łapkę do góry oraz mile widziany będzie komentarz. Do zobaczenia!